Hejka, witam Was w moim następnym filmiku. Będzie to filmik, jak już wiecie, dziesięć moich ulubionych książek, więc zaczynam. Pierwszy to nie będzie jedna książka, ale raczej seria. Czytałam to, nie wiem, może rok temu, ale nie dokończyłam niestety tej serii. Będzie to seria Dziennik Cwaniaczka. To jest bardzo fajna książka, to jest coś takiego, że jest tekst, coś takiego jak pamiętnik, tylko że to nie jest pamiętnik, to taki bardzo bardziej dziennik i on tutaj rysuje różne scenki, ten chłopiec, który tutaj występuje i, i, i pisze po prostu, co mu się, co mu się danego dnia przytrafiło. To jest akurat pierwsza część. Ja przeczytałam ich trzy albo cztery, a jest sześć. Nie przeczytałam niestety wszystkich, ponieważ, ponieważ czytałam to w wakacje, a potem jak już zaczął się rok szkolny, to były lektury i wszystkie takie i nie miałam po prostu czasu, czasu tego czytać, musiałam czytać lektury. To jest pierwsza część, po prostu Dziennik Cwaniaczka to się nazywa. Tutaj Dziennik Cwaniaczka Rodrik rządzi. Rodrik to jest jego starszy brat, on ma jeszcze y, młodszego brata, tylko y, nie pamiętam o jak on się nazywał, ale on ma jeszcze młodszego. Y, I on ma, ma różne takie przygody, ma najlepszego przyjaciela. Tutaj jest y, następna część, Szczyt wszystkiego. Ubaw popachy. Przy, przykra prawda. E, I ostatnia część, jaka na razie wyszła, e, Biała gorączka. E, to jest jego ten młodszy brat. I właśnie z tego co wiem, ostatnio widziałam w Empiku, e, była, e, był właśnie, mm, była właśnie ta, taki, był taki dziennik e, i w środku były puste kartki e, i to był dziennik, że możecie sami sobie e, to, e, to wypełniać. I bardzo to było ciekawe, chciałam to sobie kupić, ale niestety mama mi tego nie kupiła. Mam nadzieję, że niedługo znowu to znajdę i, i kupię. Następna książka, jaką chciałam Wam pokazać, to jest już druga. To jest Gościnny Sępę, Nieznane przygody Mikołajka. Ja ją przeczytałam całą, ponieważ miałam ją jako lekturę. I ona mi się bardzo spodobała i to jest jedna właśnie z moich ulubionych książek. Następna to jest moja y, lektura y, teraźniejsza. To jest, to jest pierwsza część opowieści z Narnii, Lew, Lew, Czarownica i Stara Szafa. Ona mi się bardzo spodobała. Tu jest y, chyba siedemnaście rozdziałów. Tak, tu jest siedemnaście rozdziałów, ja jestem już przy dwunastym. Muszę, muszę to dokończyć tak po feriach, a mam jeszcze jeden tydzień ferii, więc, więc spokojnie to skończę. To jest bardzo ciekawa książka. Tutaj w środku są zdjęcia z, z filmu i do, do nich opisy. I właśnie jak sobie czytam, bo ja już wcześniej przeglądałam te zdjęcia, jak sobie czytam, to pamiętam, że było takie zdjęcie i wtedy od razu przewracam na tę stronę i oglądam zdjęcie właśnie z tego fragmentu.
Następna książka to jest oficjalny przewodnik na rok dwa tysiące czternasty z One Direction. On mi się bardzo spodobał. Ja go dostałam w tym roku na Mikołajki. To jest tak naprawdę bardzo cienka książka, ale, ale bardzo ciekawe, bardzo ciekawe informacje są również o nowych, tra- o nowych trasach, które będą przebywać w tym roku. Jest wywiad z, z nimi, więc, więc jest bardzo ciekawa. Następna to jest również One Direction. To jest, od, teraz jest Harry Styles. Ja tak naprawdę to jej jeszcze nie przeczytałam, ale to jest jedna naprawdę z moich ulubionych książek, chociaż jej nie przeczytałam, ponieważ słyszałam, czytałam jej recenzję w internecie i słyszałam, że ona jest bardzo ciekawa. Ona opowiada po prostu o jego życiu. Harry Styles, Narodziny Gwiazdy, od marzeń do One Direction. Ja ją dostałam na święta, pod choinkę. Następna książka również jest o One Direction. To jest ich y, chyba druga biografia y, One Direction, Siła Marzeń, y, Życie One Direction. Y, to jest ich druga albo pierwsza, nie pamiętam dobrze. Ona tak wygląda, ona jest bardzo gruba. Ja tak naprawdę doszłam do ponad połowy, ale, ale skończyłam ją czytać, bo czytałam ją również w wakacje i zaczynał się rok szkolny i znowu nie mogłam jej czytać. Następna książka jest trochę bardziej dziecinna, ale ona mi też bardzo, to jest też moja ulubiona y, książka, y, trzysta sześćdziesiąt pięć opowieści dziadka. I tutaj jest y, na każdy dzień, tu się na przykład zaczyna maj i jest pierwszy maj, drugi maj i tak dalej. I na każdy dzień y, roku jest y, jakaś historyjka. Y, I tam opowiada dziadek y, dzieciom o różnych przygodach y, i te dzieci też również mają różne przygody. Y, Następna książka znowu jest One Direction, nieoficjalna biografia Nadii Cohen. Również jej jeszcze nie czytałam, ale również czytałam jej recenzję w internecie. I to jest y, niestety nieoficjalna biografia, ale, ale naprawdę y, podobno jest bardzo ciekawa i można się y, dużo informacji dowiedzieć, nawet jeśli nie jest, nie, y, jest nieoficjalna. Y, następna książka to jest bardzo stara książka, bo jeszcze mojej babci. To jest Pinokio. To jest, to jest bardzo ciekawa książka tak naprawdę. Ja teraz będę miała ją jako, jako lekturę, dlatego, dlatego uznałam, bo ja jak byłam mała, to ja bardzo lubiłam y, takie bajki animowane oglądać, pewnie jak każde dziecko, i naj, najbardziej miałam na płycie Pinokia i zawsze go oglądałam. Zawsze jak, y, jak nie, nie miałam co oglądać, to oglądałam sobie Pinokia i mogłam go oglądać naprawdę godzinami. I ostatnia już książka y, to jest moja encyklopedia Konie i Kuce. Kupiłam ją rok temu, ponieważ rok temu interesowałam się tak ko- końmi i właśnie w środku jest Są różne informacje po prostu o maści, o życie, życie na otwartej przestrzeni, o kucach, o mowie kuca. Więc to naprawdę jest bardzo ciekawe. Bardzo ciekawa książka, ona tak wygląda. Ja ją kupiłam w księgarni, więc, więc nie wiem, czy ona jest jeszcze dostępna, ponieważ tam w tej księgarni, którą, w której ją kupiłam, ona była nie dość, że ostatnia, to teraz, teraz już ją, tą księgarnię po prostu wycofali. I to są już wszystkie moje książki, jakie chciałam Wam pokazać. Było tam ich dziesięć. O, oczywiście oprócz tej serii Dziennik Cwaniaczka, bo to jest cała seria składająca się z sze sześciu książek. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. To jest chyba mój najdłuższy filmik z tego, co wiem na razie. I zapraszam Was do subskrybowania mnie i dawania łapek w górę. Dziękuję Wam za oglądanie i do następnego razu. Pa!